Cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Ninja Kubix, a dzisiaj nagramy sobie Stumble Guys, nową grę. Także lecimy z dzisiejszym odcinkiem. Jak widzicie, jakieś nowe koło jest, także później sobie zakręcimy darmowy skin, który oczywiście teraz sobie za darmo go odbierzemy. Let's go, za darmo skina mamy. I na początek odcinka zróbmy sobie jedno kręcenie. Tutaj odbierzmy, to odbierzmy, już tylko jedno kręcenie zrobimy. Teraz wam widzowie pokażę, jak tego ninja zrobiłem już na koniec, koniec odcinka, także proszę widzowie, oglądajcie do końca. I niestety, ale powtórka, dobra, sprzedaj. Dobra, już wam pokazuję widzowie, jakie skiny mam. Wszystkie szare, no to nie za bardzo, niebieskie mam takie. Yy, fioletowe mam takie. A legendarne i rzadkie takie. Dobra, także lecimy z pierwszą rundą. Bo nie, sobie zmienimy skina, bo już nieraz grałem. Widziałem, ile osób się rzucało, żeby by ten, żeby ten rzadki nie przeszedł. Także dobra, lecimy z pierwszą rundą. Też oczywiście karnet będziemy odbierać zaraz. zaraz. Dobra, mapa nam się losuje i teraz zobaczmy, jaką mapę będziemy mieli. Uwaga. Okej, ta mapeczka tak średnio bym powiedział. Ja mówię, ale też coś tam. O, ale tych za darmo skinów mamy w składzie. Nie uda mi się. O, jednak mi się udało. Nawet nie wiem jak. Jump. Dobra, mamy to. Tutaj. Zaraz sniki będę musiał wyłączyć, bo trochę mi to przeszkadza w rozgrywce. Ale to nic. Oj! Nie dosięgniemy to. Jest, nie dosięgnęło. Cyk. Cyk. Tutaj są trzy rundy, jakby ktoś nie wiedział, to komuś od razu mówię. Ciach, dobra. I pierwszą. Okej. O nie. Raz, dwa. Aha. Tu, tu i tu. Let's go. Jest, udało się widzowie. Ledwo co przeszliśmy. Ale dobrze, że nam się udało. Chyba emotkę musiałem przez przypadek zmienić. E, bo nie mnie takie miałem. Oj, ten już nie dojdzie piłkarz. Dwóch piłkarzów. Dwóch piłkarzy już nie doszło. E, przeszliśmy do kolejnej rundy. O, gra ktoś rzadkim. Jeżeli lecimy dalej. Teraz kolejna mapa. Jeśli ktoś gra, no to wie, jakie mapy są. Jeśli nie, no to na moim odcinku możecie się dowiedzieć, jakie mapy są. Ojeju, tej mapy za bardzo tak nie lubię. Tutaj gramy przeciwko sobie i tamtym. Jestem teraz w grupie niebieskiej.
Że jest chociaż fajnie. Dobra, teraz trzeba w nich strzelać. Oj. Nie ma. Dobra, jest. Let's go. Udało się. Na pięć pięć jest. Aj. Nie. Super. Ajaj. Jakie kłopoty mamy teraz. O, bomba. No nie, nie wyszło w niego. O, za dużo osób tu jest. Już nagle. Oj, nie. Ajaj, spadłem. Ale dobrze, że tutaj chociaż żyję. Dalej. Okej, super. Tylko my przegrywamy, halo. Także nie tak za bardzo super. No spadnij. No nie. Dobrze, spadł też. No panowie, no trzeba pozdobywać te punkty, a nie. Dobra, jest pięć, sześć. Dobra, punkt jeden stracili. Dobra, jest sześć, sześć. Także dobrze. O, super, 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 super. My dwoma punktami na razie wygrywamy, także dobrze, nice. Okej, jest, let's go. Nie, czemu? Nie, jeśli to nasz zepchał, to naprawdę X D on jest, naprawdę. I nasz kolega nas wyrzucił. Ciach. Okej, super. Super. Dobra, jest, są niebiescy, także dobrze. Tutaj także mamy checkpoint. Checkpoint zaliczony mamy. Dobra, dobrze. Nie, źle. Tutaj ktoś do nas chce dolecieć. Ale mimo, nie, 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 nie. Ajajaj, dobrze. Dobra, już chyba wygraliśmy. Dobra, jest. Jest, przychodzisz, Jezu, już w ostatnich minutach myślałem, że już nie dojdę. Dobra, i o, siedem osób, co? To już przechodziło. Dobra, i teraz to jest finał. Także teraz finał, trzeba wygrać. Dajcie jakąś prostą mapę. To nie wiem, czy tak umiem dobrze grać, ale spróbujemy. Okej, raz, dobrze. Ja wiem, o co w tej, w tej mapie akurat chodzi. No nie, no naprawdę. Okej, nie pytam. Dobra, także musimy niestety wyjść, bo spadliśmy niestety. Także nam nie wyszło niestety coś. Dobra, teraz sobie odbierzemy to, to i to sobie odbierzemy. I zwykłe kręcenie sobie od razu odbierzemy. Także kręcimy i ciekawe co będzie. I tutaj dropniemy sobie nic ciekawego. Powtórkę znowu.
Dobra, także lecimy z kolejną rundą, albo nie. Albo sobie skina zmienimy. O, od razu, gdy mi się przypomniało, to sobie też to wstawimy. To na pewno użyjemy. Za to ślizg. O, ślizg najlepszy. Jak ja ślizgu nie miałem, widzowie? To jest moje pytanie. Dobra, i lecimy. Ok, mamy kolejną mapę. Ta mapa też jest prosta, tylko żeby dobrze się na niej skupić. Dużo tych, ten, tych samych skinów. To za darmo, no to wiadomo, że każdy będzie nim grał. Ło, komuś na głowę chyba wszedłem. Dobra, ślizgiem wlecieliśmy. Ojoj. Chyba ktoś we mnie wleciał ślizgiem. A i nie zdążę. Dobra, teraz zdążę. I teraz szybko do góry jest. Let's go. Teraz tutaj, tak jest, super. Teraz tutaj. I teraz tutaj, ok, jest. No nie. Ktoś boksera chyba użył. Jeśli dobrze kojarzę. Aj. Super. Jest! Przechodzimy. Uff, ledwo co. Ktoś chyba tam nie przeszedł. Także niedobrze. Znaczy dobrze, dobrze, przepraszam widzowie. Dobrze, dobrze. Oj, oj, oj. Ale skinów dużo spadło. Nieźle. Dobra, lecimy z kolejną mapą. Kolejna mapa to... Ciekawe jaka. Uwaga, uwaga, uwaga. Kolejna mapa to... Nie wiadomo jeszcze. O, dobra, ta mapa może być. Tutaj tylko osiem osób przychodzi. Także musimy się znaleźć w ten. Musimy to przejść. Tak, dobra. Jest, na razie jesteśmy dobrze. Dobrze, lecimy teraz. Są koło trzeci lub tam czwarty. Trzeci lub czwarty. Czwarty teraz, dobra, ciach. Góra. Góra, dobrze, widzowie. Dobrze, teraz szybki speed. Ok, ktoś tam spadł, widziałem. Dobrze, ciach. Ok, dobrze. Dobrze. Źle. Dobrze. Nie, nie, widzowie. Jeśli ja przegram. Jest, dobra. Przeszedłem jako czwarty. Ledwo co, widzowie, już myślałem, że tego nie przejdę. Okej, Yeti poglądamy, czy przejdzie? Coś tak, oj, oj, chyba nie. Chyba nie przejdzie. No i G G. Nie przeszedł. No i teraz grałem finał. I teraz, żeby finał był jakiś prosty dla mnie, to i żebyśmy mogli wygrać koronkę. To byłoby zajebiście. Proszę, świetną mapę. O, ta mapa jest łatwa, tylko żeby dobrze na niej się skupić. Że teraz można wygrać.
Tak, tak, teraz to jest finał już, także dobrze, trzeba tylko się skupić. Tylko denerwować tych y, przeciwników faulem, o, tak jak tego, tylko szkoda, że akurat nikt tutaj nie wjechał z tych. O, zaraz właśnie to jest coś takiego będzie. O, już czerwono. Czerwona jest szybsza już. Nie. O, już do mnie ktoś ślizgiem chciał też wjechać, żebym tylko nie wygrał. Oj, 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 oj. Hop, nie, nie. Dobra, jest, uff. Dobrze jest, nie, źle, źle, źle. Dobrze. Dobrze, jeszcze żyjemy. Także super. Teraz tutaj trzeba mieć naprawdę dobrą koncentrację, żeby to wygrać. A i czerwony. Czerwony, nie. Dobrze, nie. No ajajaj, blisko było. Nie wyszło. Dobra, teraz zobaczymy się. No dobra, jeszcze zakręcimy sobie raz. To teraz może niech będzie. Odbieramy. I będzie to. Rzadkie lub lepszy. Uwaga, uwaga, co tutaj będzie? Tu, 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 tu. Chyba to zrobimy na kilka ten odcinków, że jeden ten teraz wleci. Kolejny kiedyś tam indziej. Na przykład. Albo jak będziecie chcieli. O, to miałem właśnie zakręcić. Że to możemy sobie jedno widzowie zakręcić i sprawdzimy. O, jakaś piłka to nawet jest rzadka. Nice. Dobra, i legenda. Legenda, widzowie. Legenda! Nowa legenda, G G. Wyposaż. G G na odcinku legenda. O, jeszcze tutaj za darmo cztery razy możemy zakręcić. Jeszcze super. Legendę akurat dostaliśmy, także G G. Dobra, nie, stój. Nie no. Jest jakiś rolnik, nie no. Jakiś rolnik mi się dropnął teraz. Aj, niedobrze. Nie, za dobrze. Tutaj będzie jakiś żołnierz? Nie, no proszę, klient, dobrze. Dobrze, i teraz to ostatni raz kręcimy i uwaga, co teraz będzie? Reklamę akurat akurat nie biorę, niestety. No, jeden żeton, jeden żeton, dobra. Jeden żeton. Dobra, także sobie jeszcze... Dobra, widzowie, G G, udało nam się wygrać. Także let's go. Nie pytajcie, czemu zmieniłem. Ale zmieniałem ten. Nie na polski, tylko zmieniłem, już wam zaraz powiem na, na jaki. Szkołę idę. Na angielski zmieniłem, to już zmieniam na polski. Jest, widzowie, udało się wygrać. Już dwunasta koronka. Dobra, jeszcze tylko sobie zakręcimy trzy razy. Dobra, co tam będzie ciekawego? Dobra, co tam ciekawego? Stój. Nie, no nie. Dobra, trzy, pięć klejnotów, dobra, nice. Pięć klejnotów. Dru- drugie kręcenie już. I ciekawe, co tam nam wylosuje. Uwaga, co tam wylosuje nam ciekawego. Tu, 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 tu. Jeden żeton chyba. Tak jest, jeden żeton.
To się przydaje ostatnie losowanie. Jeszcze tylko za reklamę. Tutaj co będzie nam wylosuje. No. E, powtórka chyba. Nie! Skin nowy, nice. Weźmiemy sobie go, wyposażymy i teraz za reklamę niestety, także muszę pominąć na chwilkę i zaraz wracam. Dobra, kręcimy, co, co tam będzie, widzowie? Uwaga, uwaga, tu, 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 co tam fajnego, jakiś fajny skin. Klejnoty, żetony, żetony. Dobra, żetony. Dobra, już czwarte losowanie, widzowie. Szybko to leci teraz jakoś. Teraz coś fajnego, gdyby było, nie powtórkę, proszę. O, dziękuję. dziesięć klejnotów przyda się. Znowu kolejna reklama. Okej, let's go. Co tam ciekawego? O, to jakieś powiadomienie do mnie przyszło, X D. Dobra, i teraz coś fajnego. O nie, stój. Tak jest, mamy to, chociaż jeden żeton. Ważne, że nie, że nie skin srebrny. Dobra. I ostatnie kręcenie na dzisiaj to... Uwaga, uwaga, proszę coś fajnego. Proszę, proszę. Okej. O, bandita. Bandita. Mamy banditę. Jeszcze sobie tutaj zakręcimy. Kręcimy sobie jeszcze ostatni raz. Pięć razy sobie zakręcimy. Już będziemy niestety, ale kończyć odcinek dzisiejszy. Dobra. Jakiś T-Rex. Dobra, fajnie. Drugie kręcenie i T-Rex. Nie wiem, czy to ten sam. Rexa. Okej. Okay. Jakaś tam babka, okej. I chyba ostatni to... O! Ej, ale tak i tak by była to powtórka. A, jeszcze, okej. Tak mi się pomyliło. Okej, let's go! Ale niestety ale powtórka. Także takim ustawieniem kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli wam się spodobał dzisiejszy odcinek, pamiętajcie o łapeczce, o subskrypcji, z dzwoneczkiem i... Także taki dzisiaj, takie skiny dzisiaj dropnęliśmy na koniec odcinka. Na koniec odcinka sobie raz zakręcimy. Kręcimy. Widzowie, zobaczcie, co ja trafiłem. Za szybko odebrałem, ale patrzcie, kogo dropnąłem. Ja, widzowie, dziękuję wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Dzisiejszy odcinek był zajebisty. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę do góry, subskrypcję i...